Ty pamiętasz ostatnią konferencję, na której uczyliśmy się, kim jesteśmy w Jezusie? To było takie niesamowite, tak się napełniać Słowem Bożym. Po prostu tęsknię za tym.
Hmm. No to tęsknota jest zrozumiała, ale wiesz, jeżeli będziemy czekać na następną konferencję, zanim znowu się będziemy napełniać Słowem Bożym, to wszystko nam w międzyczasie wysiądzie i po prostu stwierdzimy, że to musiało być nieprawdziwe, że to musiało być coś, co nie działa w naszym życiu. Łatwo jest się w ten sposób poddać.
No tak, bo to w sumie jak jedzenie, nie? Nie możesz jeść tylko raz na tydzień.
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
Każdy z nas pragnie doświadczać tego niezwykłego Bożego pokoju. W liście do Filipian w czwartym rozdziale Paweł mówi, że przychodźcie z każdą sprawą, z dziękczynieniem do Boga i powierzajcie Mu, nie wątpiąc, że On wam na to odpowie i że obdarzy was pokojem, który, jak to jest napisane, który przewyższa wszelki rozum.
Mhm. Przewyższa wszelki rozum?
Tak.
Mhm.
Więc kto by nie chciał tego pokoju? Ale zaraz w następnym wersecie, w ósmym i dziewiątym, Paweł mówi, że ten Bóg pokoju będzie z nami, gdy myślimy o tym, co prawdziwe, szlachetne, sprawiedliwe, czyste, miłe, cnotliwe i chwalebne. I to już się okazuje, że nie jest taka prosta i oczywista sprawa, dlatego że po pierwsze trudno nam jest o tym myśleć, jeżeli jesteśmy bodźcowani złymi informacjami, a po drugie, czy rzeczywiście znajdujemy w sobie pokłady siły do tego, żeby w ten sposób pracować ze słowem w, w naszym życiu.
Mhm. No tak myślę o tym jeszcze, że w tym Filipian jest taka ważna rzecz napisana, bo jest napisane, że wprowadzajcie w życie to, czego się nauczyliście, co przyjęliście, o czym słyszeliście i co widzieliście u mnie, mówi Paweł, a Bóg pokoju będzie z wami.
Mhm.
No więc wprowadzajcie w życie, nie?
No właśnie.
Jak ja byłam na tej konferencji, było tam napisane, powiedziane, że masz teraz być z Bogiem, masz spędzać z Nim czas, masz robić to, tamto, przyjęłaś niektóre rzeczy do siebie, tak? No to teraz taki najtrudniejszy moment, zacznij to robić, tak?
Mhm. Mhm.
Wprowadzaj to w życie. Nawyki jakieś, jakieś takie rzeczy, które musisz wprowadzić w życie, nie?
Pewnie dlatego Paweł w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale takie bardzo znane słowa też zapisał.
Mhm.
Dajcie się przemienić przez odnowienie sposobu waszego myślenia, tak? Nie podporządkowujcie się wzorcom tego wieku, ale niech was przeobraża nowy sposób myślenia, żebyście potrafili rozpoznać, co jest Bożą wolą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe.
Mhm.
Dajcie się przemieniać albo weźcie, zróbcie coś ze swoim sposobem myślenia. Musicie nauczyć się myśleć inaczej po prostu.
No i to jest właśnie taka moja odpowiedzialność, nie? No muszę się nauczyć myśleć inaczej, czyli czytam Słowo Boże.
Mhm.
Nowy sposób myślenia pochodzi od nowego, tak? Od tego, który daje nowe, czyli od Boga, prawda?
Mhm.
No i co potem? W Tytusie, w trzecim rozdziale, dziewiątym wierszu jest napisane: natomiast głupich dociekań, rodowodów, sporów i kłótni o prawo unikaj. Są one bezużyteczne, do niczego nie prowadzą. Czyli mogą być jakieś głupie rozmawiania na temat tak naprawdę Bożych rzeczy.
No tak, zdecydowanie. Jeżeli będziemy się skupiać na tym, jakie są różnice między nami i co jest bardziej mojsze niż twojsze, to się okazuje, że marnujemy czas i robimy zupełnie coś, coś odwrotnego niż ta zachęta do szlachetności, do sprawiedliwości, do tego, co cnotliwe albo w czym jest jakaś chwała, jak mówi Paweł.
Mm. No właśnie, no bo to często tak z doświadczenia wiemy, że takie coś prowadzi do kłótni czasami, nie? Albo czasami się spieramy o takie jakieś głupoty, które tak naprawdę można chyba łatwo to rozpoznać, które nie wnoszą pokoju i które nie sprawiają, że ty bardziej lgniesz do Boga i że bardziej chcesz się zmodlić, dziękować i uwielbiać Go razem z tą drugą osobą na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To chyba są takie rzeczy.
No ale nie jesteśmy w tym bezbronni, tak?
Mm.
Paweł w drugim liście do Koryntian w dziesiątym rozdziale, takie moje ukochane słowa, ukochane, bo bardzo moje.
Mhm.
To jest rzeczywiście moje doświadczenie związane z sytuacjami, w których zaczynam gdzieś meandrować myślami zupełnie nie, nie w Bożym kierunku, tak?
Mhm.
Zupełnie nie tym korytem, nie <laughs> rzeki, nie tą drogą, którą, którą Bóg wyznacza dla nas.
Tak.
Paweł tam w którymś momencie pisze, że narzędzia naszej walki nie są cielesne, ale jednak za sprawą Boga mają moc burzenia warowni. To często odnosimy do walki duchowej, tak? Do, do tematów innych niż, związa- niż takie bardzo przyziemne, ale ja, ja to traktuję bardzo osobiście i bardzo zwyczajnie do, do codziennych sytuacji.
No tak.
Nimi burzymy wrog, wrogie zamiary i wszelką zuchwałość podnoszącą się przeciw poznaniu Boga. I nimi, tymi narzędziami, które nie są cielesne, zniewalamy każdą myśl do posłuszeństwa Chrystusowi. No więc jeżeli czujesz, że zaczynasz myśleć nie tymi drogami, nie w ten sposób, do którego cię zachęca Bóg, nie tym, nie tym nowym sposobem myślenia, który ćwiczysz, będąc nowym stworzeniem, ale zaczynasz uciekać w stare schematy, zaczynasz uciekać w oskarżenia, zaczynasz uciekać w, w jakieś właśnie kłótnie, w jakieś teologizmy, które prowadzą do rozłamu, to po prostu chwyć oręż, który nie jest cielesny, więc chwyć przede wszystkim słowo, ale jeżeli to słowo ci nie pomoże, to czasem może ci być potrzebne chwycenie swojej twarzy i odwrócenie jej po prostu, zwrócenie jej i zniewolenie myśli do posłuszeństwa Chrystusowi.
No tak.
To jest dla mnie dosyć praktyczny aspekt tego wersetu.
Przedstawiania twarzy. <laughs> Okej. W liście do Kolosan jest napisane, że skoro się więc razem z Chrystusem zostaliście wzbudzeni, rozmawialiśmy o tym, zabiegajcie o to, co w górze, gdzie siedzi Chrystus po prawej stronie Boga.
Mhm. No właśnie, znowu.
Myślcie o tym, co w górze, nie o tym, co na ziemi.
Mhm.
Umarliście bowiem, a wasze życie jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Mamy zabiegać o to, co w górze. Jak człowiek zabiega, to znaczy, że się stara, nie?
Mhm.
Jak się zabiega o siebie, zanim się jest małżeństwem, no to człowiek się stara, kombinuje.
Mhm. Albo po tym, jak już się jest małżeństwem, no proszę cię.
<laughs> No tak, ale to wtedy jest coś takiego, że zaczynasz coś specjalnie robić, zabiegasz, starasz się, tak?
Mhm.
Zastanów się, czy się starasz robić takie rzeczy po to, żeby na przykład ta Słowo Boże zamieszkało w twoim sercu, tak?
Mm. No, a z przypowieści o ziarnie wiemy, że Słowo Boże, kiedy już jest zasiane, musi trafić na glebę, która będzie dawała mu warunki do wzrostu, tak?
No bo inaczej,
Mimo że to Bóg daje wzrost, to jednak my możemy być albo glebą kamienistą, albo, albo tworzyć w jakiś sposób środowisko do wzrostu dla Słowa Bożego. I na pewno możemy bardzo bezpośrednio wpływać na liczbę ziaren, które są siane w naszą, w naszą glebę, tak? Czyli na to, że będziemy się karmić Słowem Bożym po to, żeby to Słowo było wciąż dosiewane, żeby wciąż nie było tak, że byle ptak i byle okoliczności nam je wydziobią albo zagłuszą.
no a diabeł po prostu przychodzi po to, żeby kraść, bo jest złodziejem, prawda?
Mm.
Czytaliśmy o tym wcześniej, że jest złodziejem, przychodzi, żeby kraść, zabijać i żeby wykradać słowo po prostu z twojego życia.
Mm.
Więc musisz o to zabiegać i, trwa, i, i się starać, i myśleć, i ten łeb w tą stronę czy w tą inną kierować, żeby zostało, tak? Żeby to wzrastało i żeby mogło być, być to owocem.
Mhm.
No i właśnie w liście do Kolosan znowu mamy napisane, że niech przepełnia was słowo Chrystusa. Przepełnia, czyli że musisz się napełnić tym słowem, musisz je po prostu czytać i po prostu musi ono do ciebie docierać.
Mhm. Mm.
I tak jak na początku mówiliśmy, trzeba je wprowadzać w życie, nie? Czyli jak to wygląda tak na serio, na co dzień. Ja w praktyce robię na przykład coś takiego, że nie słucham za dużo wiadomości. To każdy inaczej, nie? Ja akurat nie jestem politycznie nastawiona, nie lubię takich tematów. No ale myślę, że uchroniło mnie to przed strachem takim, jeżeli mamy teraz COVID, prawda, i każdy się może bać jakoś strasznie albo, nie wiem, myśleć o tym i codziennie czytać statystyki. Możesz ich nie czytać, możesz się skupić na czymś innym i wtedy nie będzie to paraliżowało cię, nie?
Mhm.
To jest taki praktyczny wymiar.
No tak, w trzecim rozdziale listu do Kolosan Paweł pisze, że cokolwiek czynimy w słowie albo w czynie, Róbmy to tak, żeby to było czynione w imieniu Jezusa i żeby przynosiło wdzięczność do Ojca, tak?
Mhm.
Więc tak naprawdę to jest taki barometr, który możemy zastosować dosyć łatwo, który nam wskaże, czy to, czym się zajmujemy, czy to, na czym jesteśmy skupieni, jest sytuacją, po pierwsze w imieniu Jezusa, a po drugie skłaniającą nas do wdzięczności Ojcu. Jeżeli tak nie jest, to chwyć tą swoją głowę i ją przekręć i zmuś swoją myśl do posłuszeństwa Chrystusowi.
Paweł napisał, że zależy mu na tym, by ich serca, czyli tych ludzi pewnie, do których mówił, doznały zachęty i by zjednoczeni w miłości zmierzali do wszelkiego bogactwa, całkowitej pewności płynącej ze zrozumienia, do dogłębnego poznania tajemnicy Boga, to jest Chrystusa. W nim zawarte są wszystkie skarby mądrości i poznania.
Mhm.
No to jest taki tekst mega i ma takie w ogóle bogactwo treści w sobie.
Mhm. Mhm.
Po pierwsze, że mamy zmierzać do wszelkiego bogactwa, całkowitej pewności. To są te słowa, o których ostatnio mówiliśmy, że wszelkie, całkowita pewność, to są znowu takie, takie konkretne rzeczy, które mamy w Bogu.
Mhm.
Czyli, że możemy zmierzać do czegoś, co jest po prostu całkowicie pewne, nie?
No tak, mówi, że tam jest... Hmm. Mówi, że, że w Bogu znajdujemy skarb mądrości i poznania, tak? To jest, no, to jest odpowiedź na pytanie, gdzie masz zwracać swój wzrok i w którą stronę swoje myśli kierować.
No, tym dogłębnym poznaniem i tą tajemnicą Boga jest Chrystus.
Mhm.
Czyli Słowo, czyli ktoś, kto, no <laughs> właśnie o to chodzi.
Zapętliło się wszystko.
To jest po prostu tajemnica Boga, ale tam jest całkowita pewność. Więc jeżeli nie masz całkowitej pewności, albo jeżeli twoje myśli gdzieś tam latają i łapiesz się na tym, że czekasz na następną konferencję, bo tam się napełnisz Słowem Bożym, no to jest dobra wiadomość, że możesz robić to codziennie i że Bóg jest chętny, żeby cię napełniać codziennie i że masz ty o to zabiegać, ja, ty, tak, że mamy o to zabiegać codziennie po to, żeby się karmić, po to, żeby po prostu przepełniło ci to Słowo Chrystusowe.
Mhm. Mhm.
Jak ono będzie przepełniać, to dojdziesz do takiego wszelkiego bogactwa, które w tym Słowie jest, które jest w Chrystusie. No i będziesz miał ten pokój, tak, który się będzie wypełniał i będzie wszelki rozum po prostu się dziwił, nie?
Mhm.
Jak to się dzieje, że po prostu masz taki pokój. No i wprowadzać to trzeba w życie, nie?
No, to będzie chyba najdłuższy odcinek w całej tej serii, jak dotąd, przynajmniej z prawdziwej tożsamości, ale po prostu jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to bazując na tym, że jesteś już nowym stworzeniem, że oddałeś swoje życie Bogu, po prostu powiedz o tym Bogu, rozmawiaj z Nim i powiedz: Panie, ciągle po prostu gdzieś umykam z tymi swoimi myślami, ciągle, ciągle stawiam kroki tam, gdzie ich nie chcę stawiać, ale Ty nie jesteś tym zaskoczony, Ty dobrze wiesz, jak, jak to wygląda, dobrze znasz moją sytuację.
Mhm.
Ucz mnie tego, chcę patrzeć na siebie tak, jak Ty patrzysz na mnie. Chcę siebie takiego widzieć, nie tylko udawać, że tak jest.
Mhm.
Chcę widzieć siebie takiego, jak Ty mnie widzisz. Chcę widzieć siebie doskonałego, Chcę, chcę widzieć siebie napełnionego i nakarmionego i chcę rzeczywiście taki być. Amen.
Tak jest, niech tak się stanie.
Jeśli widzisz sens w tym, co robimy, podziel się dobrą nowiną z innymi. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj nas też na Facebooku i Instagramie. Dzięki!
Kiedy będziesz odnawiać swój umysł codziennie, kiedy będziesz przepełniał się Słowem Chrystusa, kiedy będziesz wprowadzał to w życie i trwał w tym, zaczniesz się dowiadywać, jaki jesteś ważny dla Boga. Zobaczysz, że Bóg stworzył cię do miłości, nazywa cię twoim przyjacielem i ma niesamowity szacunek do ciebie. To jest niesamowite i zapraszam cię do tego studium w następnym tygodniu.